Dawno na moim kanale nie było pewnych gier, uniwersum gier z pewnej, z pewnej aplikacji Roblox. Roblox. Yy, nagrałem przed chwilą godzinny film z pewnej gry, której nie przeszedłem w końcu, ale będę próbować. Grą, którą dzisiaj zagramy, jest gra, którą w tym momencie widzicie na ekranie. <laughs> Specter dwa. Jestem ciekawy, czy coś się zmieniło w tej grze. Oczywiście pewnie to będzie jednostrzałowa produkcja z tej gry, bo nieraz na samym kanale nie nagrywałem. Ale ja wreszcie ogram na tym kanale. Gdyż... Nie wiem. A, bo to jest Quick Game, to nie, to jednak wyjdź. Robimy stwórz rundę. Prywatną na jednego gracza, bo to się gra ze znajomymi, ale ja będę sam, bo nie mam przyjaciół. A, bo może maksymalnie dziesięć rzeczy. Książkę mamy to po co? Termometr mamy. Sensor mamy. Krucyfiks by się przydał. Dwie sody zdrowia bym wziął. I kamerę. Mamy tak. Mm. E, chyba termometrem już się nie, nie robi tego. Tej temperatury, więc spróbujemy E, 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 U, F, U, U, R, F. Dobra, czekajcie, co my potrzebujemy? Zidentyfikować ducha. E, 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 e. Okej, zobaczyć go przez M F właśnie. <clears throat> Aha, musimy mieć, ktoś, ktoś musi mieć poniżej pięćdziesiąt procent staminy i, i, i sanity. I musimy go zastopować y, krucyfiksem. Także to może być ciekawa misja. Jak ja dawno nie grałem w Robloxa, naprawdę. W Robloxie są ciekawe produkcje. I to może być jedna z tych produkcji, która naprawdę spowoduje u mnie zawał. Co to jest? To jest, to jest dowód. Musimy to podnieść F, F, F klikając. On jest tutaj gdzieś? On jest w całym tym pomieszczeniu? Czy on jest... O! Minusowo. Eee... On jest po prawo od razu. Nie, i też jakie te duchy są groźne.
Także pójdźmy zobaczyć. Chcę dalej z Phasmophobii dla was kiedyś tam. Więc też pomyślę nad Phasmophobią, bo to, to jest gra, która, którą chciałem z kolegą nagrać. Ale to jest nieistotne. Na pewno ma freezing. Czekajcie, bo teraz jest teraz, y, teraz jest teraz. Teraz jest, y, tu jest overview jak, jak grać. Kamera. Czekajcie. Mamy ewi evidence. I, I możemy sobie wybrać do kogo, do kogo chcemy. Te ewi- możemy sobie wybrać evidence collect. Mamy na pewno freezing, czyli nam to już wywala z połowy tych duchów. No nie, to jest fingerprint. Freezing nam wywala, no mniej, ale dobra, ale może być. Paranormal motion? Co to jest ten mo- a to sensor jakiś? A to jest ten sensor. Aha. Czekajcie, i ten krucyfiks bym od razu położył. Um. Okej, mam. Mamy krucyfiks. Jak mam to położyć? G. Okej. Tu bym położył sensor. Co? Ej, gdzie mam się schować? Serio? Co się stało z tą grą? Ja nie ogarniam teraz tego, co tu się stało. Co ja miałem zrobić? Jak, jak ja miałem się schować przed dół? Bierzemy to, co ostatnie, czyli M, M F, M, M, M F. Dobra, i termometr, żeby zobaczyć od razu, czy będzie miał ten, interakcja, jedziemy. Mm. No, w sensie... Nie, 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 nie wiem, co się teraz z tymi duchami stało. Ale... Gościu! Okej. Co jest z nim nie tak, widzowie? Survive a Ghost Hunt, okej. Wezmę ten wykrywacz, bo ja nie wiem, jak on działa. Wezmę książkę. Nie wiem, jak teraz to wszystko działa, ale... To jest Roblox. No ej!
Tu będziesz wykrywany, gościu. Rozumiesz? Każdy twój ruch zostanie wykryty przeze mnie. Każdy twój paranormalny ruch będzie wykryty przez moją osobę. Nic mi już nie zrobisz. Raczej. Czy przyjąłem krucyfiks? I M F wtedy. Jak ja mam go wykryć termometrem? To jest Roblox, gościu. Czemu nie mogę napisać U? Patrzcie. Nie, nie to. On mi teraz gówno zrobi. To jest te... Co włączysz korki, gościu? Czekajcie. Podnieś. Gdzie ty jesteś? Ej no. On miejsce zmienił. Co to za... Okej, to mamy szafkę do ukrycia się. Gościu. Idę włączyć korki. Ja wiem, gdzie są te korki, one są gdzieś tutaj. sto procent. One zawsze tu były. No nie! Gdzie mi sty... Nie no. Ale mi wyłączył chamsko. Ale mi chamsko wyłą... Słyszę wodę. Nie macie tu. Jaki kłamca. Tu są korki. Tak? To są korki? To nie są korki. Gościu. Gościu, gdzie ty jesteś? Ja i tak odkryję prawdę. Po, po, pokaż, gdzie jesteś. Aha! Tu nagle się to działa. A, to były korki jednak. Gościu.
Tak. Le- lepiej powiedz, gdzie jesteś. I tak cię znajdę. Co się z tą grą stało? Nara, już nie masz ataku? Już można wyjść? Dobra. Powiedz, gdzie jesteś. Tu jesteś, tak? Tu, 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 tu jesteś. No jesteś tutaj, ja wiedziałem. Od początku wiedziałem. Wyłącz to, bo to już... To, to nie jest śmieszne, rozumiesz? To może zakończysz moją karierę biznesmenową, a ja tutaj, wiesz, jako youtuber prawdziwy z gracją. Okej, przykład atak zrobione. osiemdziesiąt dziewięć procent. O Jezu. Dobra, idziemy się teraz dopytać, yy, gdzie, czy, czy, czy jest aktywny. Gościu, co mi wyłączy światło? Myślisz, że coś fajne? Nie no, korki to zdupnął. O. Gość, co mi teraz korki zamyka. Czekaj, a może go tam nie ma? Gościu. Masz orby, dobra. Czy on puści zimną wodę? Tak! Śmieć puścił wodę zimną. Jebany tu jest. No gdzie ci to postawić? Czy on mnie na atak tam światło włączył? Czym się wydaje? Nie wiem. Dobra, czekajcie. Ewidence. Mm, Ghost Orby ma. Dobra, gościu. Krótka piła. Wiem, że tu jesteś. Więc... W, w tym miejscu ci to dam. Biorę to.
Teraz powiedz. Mama cię karmiła w domu? Tu kładę to. Jak to na ciebie nie zadziała, to trudno. Bo on znowu wodę brudną puścił. No chłopiec jakiś zbugowany, widzowie. Idziemy włączyć korki. Co jesteś za? Za czym? Zapisem? Dobra. Nie no, to jest idiota, no. Jak on mnie zabije... Czwórkę ma. No, dawaj, dawaj, dojedź mnie, dojedź mnie, dojedź mnie. No dojedź mnie za mnie. Eee, dojechał mnie skubany. Dobra. Jak wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, to, to, to Specter dwa. No gra troszeczkę się zmieniła, ale to dlatego, że to trochę długo minęło, kiedy to scenę zwolnąłem na tym kanale i ogólnie, na, nie, na, na, na tym kanale to jest pierwszy raz. Dlatego już ponad rok tego w ogóle nie, nie ruszałem. Jak wam się odcinek spodobał, dajcie, dajcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję. A my widzimy się w kolejnym filmie. Cześć.